Cześć!
Cześć!
Kolejny tydzień, kolejna nadzieja na grzyby.
Po raz kolejny zmotywowani waszymi zdjęciami, zbiorami ruszamy sprawdzić, co tam i u nas się pod mchem czai, albo już nad mchem, można by powiedzieć.
Tak. <laughs> Idziemy, sprawdzimy i pokażemy.
Oby.
Słuchajcie, coś widzę. Wojtek mówi, że to jest szyszka, ale na pewno nie.
No nie.
Coś bardzo objedzonego. Ale no ciekawe. Widzicie? <laughs> Albo jakiś ogryzek rzucony. Robię zbliżenie i ewidentnie jakiś grzyb tutaj był.
No, wygląda to na podgrzybka, tak szczerze mówiąc. Ty, no mamy siatki. No, albo maślak, maślaczek. Resztka maślaka.
Coś się dzieje.
Się dzieje.
Jestem bardzo zaskoczona, ponieważ jeszcze nigdy w tym miejscu nie znaleźliśmy żadnego grzyba. A to niespodzianka. Co prawda to już są resztki tego grzyba, ale to jest znak, że naprawdę się rusza i u nas. Zobaczcie, jak słońce wyjdzie. To jest po prostu przepięknie. Kocham ten las, bo tutaj ptaki wyjątkowo głośno sobie ćwierkają. Jest taka cisza, spokój. Cudownie.
Te przestrzały takie, gdzie te słoneczko tak super wpada, przez tę gęstwinę obok, rewelacja. Koi nerwy. No i słuchajcie, tak jak tydzień temu znaleźliśmy pierwszego, mniej więcej w połowie naszego spaceru. Tak dzisiaj, proszę Państwa, przedstawiam Wam jakiś piękny borowiczek. Jeszcze nie wiem, co to jest dokładnie. Czy to usiatkowany, czy to ceglaś?
Ceglak chyba.
Chyba. Zaraz, zaraz go zobaczymy. No i chyba ten dźwięk wyrywany. Choć nie wiem, czy nie zostawię go na razie, bo z jednego to i tak no nic nie zrobimy. Nawet do tej jajecznicy na smak, bo ciężko.
Nie no, na jedną jajecznicę może by starczyło, czy nie?
Już jest taki średniaczek.
<laughs> Bo wiesz, mnie korci ten dźwięk wyrywania.
Ten dźwięk wyrywania. Dobra, namówiłaś mnie.
<laughs> Chyba że po niego wrócimy. Trochę go odsłoniliśmy i zobaczcie, jakie cudeńko.
Przepiękny.
Namówiła mnie Monia. Będziemy słyszeć pierwszy dźwięk wyrywanego, ukręcanego grzybka w tym sezonie. Takie cudeńko.
Pokaż od spodu. Wow.
Tu zasłonimy wszystko ładnie.
To co? Wypadałoby sprawdzić, czy nie jest robaczywy.
Jak najbardziej. Świętego Mikołaja dostałem piękny nowy sprzęt.
<laughs>
Także
Przyznamy się szczerze, że to będzie nasz pierwszy ceglak, którego zbierzemy.
zbierzemy.
Zawsze się obawialiśmy, ale zobaczymy.
No ale już proszę, od razu widać, że ciemnieje, robi się taki niebieski, taki morski kolor.
Wojtek mówi,
Super.
pewny jesteś?
Tak, proszę, jest żółty. I chwila, moment.
Sinieje.
I sinieje. Super. Oczyszczę go tylko trochę dookoła. I leci do siateczki, bo jeszcze koszyczka nie mamy. Jak na razie u nas sprawdzanie.
To znaczy koszyczek mamy, ale nie zabraliśmy ze sobą.
No właśnie.
Jeden z moich ulubionych odcinków w tym lesie. Kolory to po prostu aż dają po oczach, są tak soczyste.
Tutaj teraz, słuchajcie, dosłownie 2 minuty temu na polanie sarna sobie odpoczywała. Niestety ją zestraszyliśmy troszeczkę. Jak poszła w las, to Monia chyba wyżej podskakiwała niż ta sarna ze strachu.
<laughs>
<laughs>
Jak widzieliście przed chwilą, przechodziliśmy przez tą polanę, gdzie jest pełno paproci. Momentalnie pełno kleszczy na sobie mieliśmy, to znaczy ja. Wojtek mówi, że nie, ale on jest na czarno ubrany, więc co on tam widzi? Więc całe szczęście, że mamy ten wałek do ubrań w aucie, więc sobie na koniec oczyścimy ubrania i powinno być ok. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tak, rok temu Wojtek sobie w lesie, chyba nawet w tym, dziurę na bluzie zrobił. I tak chodzi w tej bluzie teraz do lasu. I zastanawiam się, czy ty w ogóle pamiętasz, że ty masz tą dziurę?
Tak, ale to jest moja szczęśliwa bluza i ja jej nie wyrzucę.
<laughs> Przez dwa tygodnie temu tutaj byliśmy i jeszcze tego rodzaju grzybów nie widzieliśmy. Dzisiaj już są. My ich nie zbieramy, bo nie wiemy, co to za grzyby. Tak więc jak wy wiecie, to napiszcie nam. My sobie też oczywiście w domu jeszcze sprawdzimy.
Wiem, że ułatwiłoby wam, jak gdybym wam je pokazała od spodu, ale nie mam za bardzo jak, a nie chcę ich zrywać. Zaraz może odwrócę jakoś <laughs> aparat, to zobaczymy. Niestety nie udało mi się ich nagrać od spodu, a nie chcę niszczyć, więc nie wiem, czy się dowiem, co to jest. Ale jak wiecie, dajcie znać. A obok nich, zobaczcie, wyrastają takie maleństwa fioletowe. Być może to są te same. Teraz ulubiona część naszej wędrówki po lesie, czyli mała górka, którą trzeba pokonać. Ale Wojtek daje radę w swoim żywiole. To teraz moja kolej. <laughs> Mi to już tak łatwo i szybko nie pójdzie jak Wojciechowi. A co chciałam powiedzieć, to nie wiem, czy powiedzieliśmy na początku filmiku, bo zawsze się pytacie. Pamiętajcie, że my zbieramy grzyby w Szkocji. Tutaj sprawdzamy lasy. W zeszłym roku zrobiliśmy sobie pierwszy raz w życiu słoiczki w zalewie octowej. I w piątek, czyli 2 dni temu, bo dzisiaj mamy niedzielę, 9 czerwca, więc w piątek zjedliśmy nasz ostatni słoiczek, znaczy grzyby ze słoiczka. <laughs> Więc to było takie pyszne, nie Wojciech?
Tak, były rewelacyjne.
Więc i w tym roku będziemy robić na pewno, o ile tylko <laughs> będą grzyby.
Tak, słuchajcie, no trzymaliśmy go, słuchajcie, długo, ale no opłacało się, prawda? Opłacało się, no bo ten smak się przypomniał, słuchajcie, o ja, rewelacja.
Tak. Swoje to swoje i może no chciałoby się powiedzieć, że smak wyjątkowy, ale ta satysfakcja, że to jednak się je swoje, nie?
Nie da się pobić.
Tutaj już raczej grzybów nie będzie, więc idziemy w kierunku już auta, ale może coś się trafi. Kto wie.
I nie trafiło się już nic więcej. Wracamy do domu z jednym grzybem.
Krasnoborowiczek ceglastopory, proszę bardzo, ze 4 jajka i będzie ze 2 tosty jak nic.
Tak, ja będę pierwszy raz próbowała tego grzyba.
Zrobi robotę, zobaczysz. Lecimy. Dziękujemy, że byliście z nami po raz kolejny.
I zapraszamy na nasz kolejny filmik.
Cześć!